Parę słów o firmie proszę powiedzieć nam.
Firma Inter-Plast istnieje na rynku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Zaczynaliśmy głównie od handlu maszynami używanymi i w tym się jeszcze do tej pory specjalizujemy. Nasze maszyny wszystkie używane są sprzedawane w pełnym pakiecie, ponieważ maszyny u nas uruchamiamy, przeglądamy, sprawdzamy.
Pakiet, jak rozumiem, dotyczy też gwarancja i tak dalej, wszystko, tak?
Gwarancja nie, natomiast pewnego rodzaju naszą gwarancją jest to, że klient może sprawdzić u nas maszynę na ruchu i my ponownie tą maszynę u klienta uruchamiamy, tak? Czyli dostaje klient w pełni pracującą maszynę gotową do, do produkcji, tak. E, oprócz tego od trzech lat jesteśmy e, jedynym przedstawicielem brytyjskiej firmy X Y Z Machine Tools na rynku polskim e, i w tym momencie też oferujemy te maszyny.
A dlaczego wybór akurat padł na tą firmę?
Ponieważ uważamy, że są to maszyny jedyne w swoim rodzaju i nie ma ich na, na rynku polskim tak naprawdę.
I niektóre z tych maszyn Państwo dzisiaj przywieźli też na targi, prawda?
Tak, prezentujemy na targach frezarkę S M X trzy tysiące pięćset oraz tokarkę S L X trzysta pięćdziesiąt pięć.
To są jakieś innowacyjne rozwiązania?
Wie pan co, innowacyjne uważam sterowanie, które jest na tych maszynach. Maszyna sama w sobie budową nie różni się tak naprawdę od większości maszyn prezentowanych na targach. Natomiast sterowanie, które jest na tych maszynach, można nazwać innowacyjnym. Jest to sterowanie ProtoTrack, które oferuje możliwości klientom takie, jakich żadne inne sterowanie nie oferuje. Między innymi na przykład funkcję, która nazywa się tracking. Jest to funkcja śledzenia, co umożliwia nam prześledzenie gotowego już programu, dzięki czemu unikniemy kolizji na maszynie, tak?
Dziękuję, to wszystko.